Nie wytrzymamy fali uderzeniowej. Alarmujący apel pandemia koronawirusa. Włoski minister zdrowia o możliwej, spektakularnej porażce. Włoski minister zdrowia Roberto Speranza ostrzegł w piątek 6 listopada, że bez znacznego ograniczenia przemieszczania się i zdecydowanej zmiany trybu życia koegzystencja z koronawirusem w oczekiwaniu na szczepionkę może zakończyć się spektakularną porażką. W wystąpieniu w Izbie Deputowanych szef resortu zdrowia podkreślił, że w Europie zmarły ponad 294 tysiące osób zakażonych koronawirusem. Jak zaznaczył, potwierdzono prawie 12 milionów przypadków infekcji. Zakaziła się co 37 osoba, te dane robią wrażenie, oznajmił Speranza. Nie wytrzymamy fali uderzeniowej. Minister przypomniał, że rząd w Rzymie zawsze brał pod uwagę ryzyko związane z drugą falą pandemii i między innymi dlatego już w lipcu poprosił parlament o zgodę na przedłużenie stanu wyjątkowego, wprowadzonego w styczniu na pół roku. Minister zdrowia zaznaczył, jeśli nie przełamiemy krzywej zakażeń, personel medyczny nie wytrzyma fali uderzeniowej. Czekają nas niełatwe miesiące, ale mamy siłę, by ponownie zmniejszyć krzywą zakażeń, dodał. Wirus nie daje nam czasu, Speranza mówił deputowanym w związku z polemiką na temat wprowadzanych restrykcji, że pandemia nie może być przedmiotem sporu politycznego. Wirus nie daje nam czasu. Jeśli nie będziemy go zwalczać w odpowiedni sposób, rozprzestrzeni się, oświadczył szef resortu zdrowia. Nie podsycajmy polemiki, jest zbędna i straszliwie szkodliwa, trzymajmy kwestie naukowe z dala od batalii politycznych, apelował. W piątek zanotowano we Włoszech 446 zgonów na COVID-19 i ponad 37 tysięcy nowych zakażeń.